SzalonyReporter niedawno na swoim najnowszym vlogu ujawnił nowe fakty o Boxdelu. A raczej to, co zdaje się być faktami, to już ustali prokuratura, gdyż, jak twierdzi, wszystkie informacje złożył do prokuratury. Natomiast wy możecie sobie ten vlog zobaczyć, dowiedzieć się o wyskokach Boxdela, o jego nagich występach przy rzekomo trzynasto-czternastolatkach i tym, jak alkohol polewał, tak twierdzi SzalonyReporter. To wszystko wyjaśnią zapewne służby, tam już informacja oczywiście jest. Natomiast słuchajcie, te komentarze tam pod tym vlogiem to jest złoto. A zgodę miałeś, zgodę miałeś, zgodę miałeś, żeby screeny udostępnić, a zgodę miałeś. No musiałby być idiotą, żeby nie mieć. To tak jakby ta zgoda była najważniejszym i bez tego to w ogóle nawet prokuratura by nie mogła podjąć śledztwa. Ludzie w komentarzach to mają chyba jakieś inne priorytety niż ujawnienie prawdy o głupo-, głupawych wyczynach Boxdela. Oczywiście miejmy nadzieję, że to nie jest prawda i to gdzieś tam sobie jakaś dziewczyna jedna z drugą wymyśliła. Niestety obawiam się, że jest inaczej. Natomiast to zgodę miałeś, zgodę miałeś, zgodę miałeś, zgodę miałeś, to mi rozwaliło mózg, bo oczywiście zostawia wiele pytań ten vlog szalonego reportera. Natomiast niewątpliwie, skoro podjął się tego, to musi być pewny przynajmniej swojej wiedzy. A jak pewny nie jest, no to będzie miał problem z tego, z tego powodu, bo ujawnił coś i gdyby się to okazało nieprawdą, to będzie naprawdę dla niego duży problem. Natomiast ludzie to bardziej patrzą chyba pod kątem nieprawdy, nie tego, co się wydarzyło, tylko sympatii, że jedni lubią bardziej Wardęgę, który szalonego reportera rzeczywiście wywołał do tablicy, a on tam w żadnym wypadku stroną nie był. Jeden błąd, który popełnił, to wiedziałem od samego początku, że wtedy, kiedy nikt z Boxdelem nie rozmawiał, to on to robił. Mógł tego nie robić, no ale tak postanowił, tak zrobił. Nikt z Boxdelem nie rozmawiał, on go wtedy wziął niejako, może nie w obronę, ale no, pozwolił mu się wytłumaczyć. Dał mu swoje medium do tego. Więc <clears throat> wiecie, jak jest. A teraz za to odpowiada. Natomiast no, SylwesterWardęga zrobił z tego, nie chcę powiedzieć show, Ale pewne widowisko w swoim stylu. Pokazał, kto tu rządzi i teraz każdy się tłumaczy z czegoś, z czego nie zrobił. Najgorzej na tym jak zwykle wychodzi Boxdel, który zdaje się zupełnie nie rozumieć, na czym polega problem. A może to rozumie, ale kto go tam wie, co on wie, co on rozumie, co on sobie myśli. Natomiast te komentarze pod vlogiem Szalonego na kanale Szalonypodcast to jest jakaś totalna, totalna kpina. A masz zgodę? Masz zgodę? A papierek masz? A tu podpisali? A tu daty brakuje, a tu kropki. Teraz to Szalonego wezmą, zamkną za to, że ujawnił to, co robił Boxdel. Słuchajcie, jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że skoro miał te screeny, skoro złożył to w prokuraturze, skoro ma wiele rzeczy zabezpieczonych w postaci papieru, to i zgodę też ma. Ludzie, zacznijcie myśleć. Tutaj liczy się prawda, to co się rzeczywiście wydarzyło. I niech mi nikt nie mówi, że to na YouTubie najpierw jakby się pojawiło do prokuratury. Tak, do prokuratury to powinny pójść w pierwszej kolejności te sprawy. Jasne, te, te dowody albo rzekome dowody. Natomiast jeżeli by nie było to nagłośnione na YouTubie, to nikt by tego prawdopodobnie nie podjął, albo zostałoby to podjęte dużo później, bo zobaczcie, ile lat to trwało, zanim to w ogóle gdziekolwiek wyszło. A tak być może w ogóle sprawy by nie było, a jak została nagłośniona, to wiadomo, jak to działa. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że działa to lepiej. A tak to. Ale najważniejsze, to czy SzalonyReporter miał zgodę. Bo co jak zgody nie miał, to teraz Boxdel zostanie uniewinniony ze wszystkiego, przynajmniej moralnie, a SzalonyReporter zostanie skreślony. Zresztą on w ogóle został skreślony przez wielu internautów w tych komentarzach, a dlatego, że Stanowski powiedział, a dlatego, że on kiedyś coś tam zrobił, a to było inaczej, a w ogóle to temat ważny, ale dlaczego szalony się za to bierze, a błąd, że szalony, a może ktoś inny powinien. Ludzie, wydajecie świadectwo samym sobie. Ja wiem, że ja tu teraz bronię szalonego, którego ostatnio trochę ganiłem, ale tylko trochę. On zapowiada, że to jest pierwszy i ostatni materiał tego typu i Powiem wam szczerze, że chyba dobrze. Ja tutaj Szalonego biorę w obronę, bo mimo wielu pytań, które się po tym vlogu rodzą, to naprawdę nie jest kluczowym pytaniem to, czy SzalonyReporter miał zgodę na publikację screenów, które i tak opublikował anonimowo. Przecież on nie podał tam danych tych, wiecie, osób. Zrobił to totalnie anonimowo. Problemem jest Boxdel, który rzekomo latał z gołym fajfusem przy trzynasto-czternastolatkach. To jest problem, a nie oczywiście będąc już dorosłym. Gdyby dorosłym nie był, to też nie byłoby to dobrze, no ale jak jest dorosłym, to on bierze przy nieletnich odpowiedzialność za swoje czyny, więc, ale wy chyba ludzie, nie wiem czego szukacie, komentujący w ten sposób. Jakiejś sensacji, której nie ma w czymś, co w porównaniu z tym, co Boxdel wyprawia, zdaje się zupełnie błahe. No chyba że ktoś twierdzi, że no Boxdel już jest po prostu tak odklejony, że nie ma już co pytać, czy to jest źle, to, czy to jest złe, co zrobił, tylko chodzi o to, żeby dopatrzyć się zgody, przecinka, kropki, daty najlepiej. Czy podpis jest oryginalny pod screenem, bo screen przecież jest najważniejszym dowodem. Wiecie co, ten screen i tak będzie pewnie gówno dowodem. Dowodem to będą zeznania w pierwszej kolejności tych dziewczyn, a dopiero potem ewentualnie ktoś zapyta o jakikolwiek screen. Ale to wszystko jest nieważne. Ważne jest, czy SzalonyReporter miał dowód. Bo jak dowodu nie miał, to nic nie miał. Co ja mówię? Dowód. Widzicie, już mi się też pieprzy w głowie. Nie dowód. Zgodę czy miał. Pamiętajcie, bo zgoda jest najważniejsza. Zgoda buduje. Naprawdę ludzie, zacznijcie myśleć, ruszcie głową, co w pierwszej kolejności się liczy, bo jak ktoś teraz powie, że to SzalonyReporter podziałał ze szkodą, zniszczył kogoś i tak dalej. Nawet jeśli SzalonyReporter zrobił coś nie tak, to nie on w pierwszej kolejności, a Boxdel.
A w ogóle to nie chodzi o czyjeś ego, czy ta osoba, czy tamta w dramie wygrała, tylko chodzi o prawdę. Prawda się liczy i prawda jest w tym momencie najważniejsza i miejmy nadzieję, że mniej tego wszystkiego będzie, tak jak Szalony mówi na YouTubie, a więcej w prokuraturze. Taka jest, taka jest kolej rzeczy i tak to powinno być. I pamiętajcie, zgoda buduje.